Dzień dobry. Spotkanie to poświęcimy omówieniu podstaw analityki finansowej w serwisie. Jaka jest rola, jakie jest usytuowanie serwisu wobec problemów tego świata? Proszę Państwa, powiedziałbym tak. Na to, w jakiej kondycji finansowej jest serwis, mają wpływ zarówno ludzie, którzy w tym serwisie pracują, klienci, którzy do tego serwisu przyjeżdżają, organizacja pracy, organizacja serwisu, organizacja czasu pracy w serwisie, jego możliwości techniczne i technologiczne mają na to wpływ. Wpływ na to ma również najbliższe otoczenie, w tym konkurencja, ale wpływ na to ma również sytuacja gospodarcza i polityczna ogólnie na świecie i w kraju. Zwróćcie Państwo uwagę, że przez kilka lat, o powiedzmy w latach 2011, 2016, nawet 2017, poziom inflacji w Polsce był pomijalnie mały lub wręcz występowała w dwóch okresach rocznych deflacja. W tej chwili mamy poziom inflacji na poziomie powyżej 4, niektórzy mówią, że w granicach 5%. To jakby zmienia optykę patrzenia na nasz serwis i na to, co w tym serwisie powinniśmy działać w kontekście zarządzania finansami. Na to mają wpływ, na kondycję naszego serwisu mają zmiany przepisów. Nie wiem, czy zwróciliście Państwo uwagę, że ustawa o VAT potrafi się zmienić w ciągu roku. Na to mają wpływ również nowe technologie, między innymi to, czy jesteście Państwo w stanie albo czy będziecie Państwo w stanie naprawiać samochody elektryczne i hybrydowe, albo jeśli ktoś świadczyć będzie również usługi jakby blacharskie, to czy ma możliwości naprawiania nadwozi wykonanych z blach aluminiowych albo elementów z blach utwardzalnych, prawda? Otoczenie. Jacy klienci do nas przyjeżdżają, czy jesteśmy usytuowani gdzieś wewnątrz osiedla i zwykle mamy tylko klientów indywidualnych, czy nasz serwis, czy nasz warsztat bazuje głównie na klientach firmowych, instytucjonalnych, jak się zachowuje konkurencja, jaka jest dostępność szkoleń dla naszych pracowników i jak z tej dostępności korzystamy. Jakość i liczba pracowników dostępnych na rynku jest interesująca, bo co z tego, że my możemy mieć wspaniałe wyposażenie, dysponować niesamowitymi technologiami, jak nie mamy ludzi do pracy. To też jest istotna rzecz.
Jakie usługi świadczymy, jakie mamy wyposażenie, jakie ponosimy koszty stałe i zmienne. Tak? Ja tutaj użyłem specjalnie sformułowania koszty stałe i zmienne. Dzisiaj już nie używa się w większości tych sformułowań, już mówi się koszty pośrednie i bezpośrednie. Jakie stosowane są w naszym serwisie standardy pracy. I w końcu jacy ludzie z nami pracują, tak? Jaką mają wiedzę, jakie mają umiejętności, jakie prezentują podejście, czy jaka jest ich postawa w stosunku do klienta, w stosunku do pracodawcy, w stosunku do pracowników innych, ale w stosunku do firmy, w której pracują. Tak? Jakich mamy kierowników, jeśli ich zatrudniamy, i jacy są właściciele, czyli często my sami. No i oczywiście, jak zwykle, coś się musiało nałożyć na to wszystko, czyli koronawirus, który zaburzył całą logikę działania naszego serwisu. Wszystko było ustabilizowane, wszystko szło w dobrym kierunku, każdy wiedział, co ma robić i nagle wszystko się załamało. Tak? I z tego trzeba wybrnąć, bo na to nałożyły się również zarówno zmieniona sytuacja gospodarcza, na to nałożyła się zmienione najbliższe otoczenie, bo nie wszyscy konkurenci przetrwali, nie wszyscy klienci wrócili, jednym się zaczęło powodzić lepiej, ale części też z pewnością powodzi się gorzej. Na to wszystko musimy zwrócić uwagę. I tutaj mam takie pytanie. Czy u niektórych z Państwa nie zrodziło się właśnie pytanie takie, czy w małych firmach, czy w małej firmie takiej jak moja, jest w ogóle potrzeba mówienia o analityce finansowej? Proszę Państwa, chyba jest. No bo co będzie, jak pojawią się zagrożenia? Te zagrożenia właśnie się nam pojawiły, może nie wczoraj, nie przedwczoraj, a rok temu czy półtora roku temu w postaci efektów koronawirusa, lockdownu i tak dalej, i tak dalej. Tak? Czy da się reagować na pojawiające się zagrożenia? Tak? Czy można reagować na trudny do oszacowania wzrost kosztów pośrednich? Proszę Państwa, zwróćcie uwagę, zastanówcie się przez moment. Przez ostatnie kilkanaście miesięcy, powiedzmy już dobrze ponad rok, jak się zmieniły koszty energii elektrycznej, o ile wzrosły koszty gospodarki odpadami i segregacji odpadów, jak mocno zmieniła się płaca minimalna. Na żaden z tych elementów nie macie Państwo wpływu, a konsekwencje tych zmian musicie ponosić.
Więc pytanie, czy można na to reagować? Czy można reagować na oczekiwania w niektórych regionach Polski czy w niektórych firmach, wręcz naciski płacowe ze strony pracowników, bo mówią, że jest taka drożyzna na rynku, że za te pieniądze, które oni zarabiają w waszej firmie, to już się wyżyć nie da. Być może przesadzone, być może nie. Wszystko zależy od tego, jaki był poziom i jest dalej poziom wynagrodzeń w państwa firmie. Czy da się zareagować na możliwy do przewidzenia, czy też niemożliwy do przewidzenia spadek liczby klientów? Pewnie by się dało. Czy można reagować na nieakceptowanie przez część klientów wzrostu cen usług? Oto jest, proszę Państwa, przypadłość Polaków, tak? Wszystko drożeje, wszystko jest drogo, koszty utrzymania rosną, ale jak przyjadą do serwisu, to ma być tak jak 10 lat temu. Tanio, bo tanio jest najlepsze, tak? Ja kiedyś zrobiłem taki trójkąt bermudzki usług. Tanio, szybko i dobrze. No tak się nie da. Może być tanio, ale wtedy nie będzie szybko, bo czekamy na okazję, na coś tam, jak na wolną chwilę i tak dalej, tak? Może być dobrze, no ale wtedy też nie będzie tanio, tak? No i rozwiązując ten trójkąt bermudzki, możemy ewentualnie dwa spośród tych trzech elementów wybrać, czyli tanio, szybko i dobrze, więc wszystkich trzech zrealizować nadal się nie uda. Co byśmy nie robili, proszę Państwa, jakbyśmy nie zarządzali naszą firmą i finansami w tej naszej firmie, w konsekwencji mamy jedno zadanie: zapewnić to, żeby nie utracić płynności finansowej. Ja wiem, proszę Państwa, polska demokracja i polski wolny rynek ma dopiero raptem 30 lat z okładem, ale niewiele. I nie zdążyliśmy się wszyscy jeszcze nauczyć tego, że istnieje coś takiego jak kapitał rezerwowy. W każdej firmie powinien on istnieć po to, żeby były pieniądze na czarną godzinę. To, ile było bankructw w okresie pierwszego lockdownu, po pierwszym lockdownie w 2020 roku, świadczy tylko o jednym, mianowicie, że większość firm w Polsce nie zdołała zgromadzić kapitału rezerwowego. Tak? Zatem utrata płynności finansowej w większości przypadków albo w dużej ilości przypadków, jeśli nie skończyła się bankructwem, to to bankructwo się z pewnością otarła.
Czy te kierunki analizować i w jaki sposób je analizować, w jaki sposób analizować te zagrożenia, jak im przeciwdziałać, jak analizować? No otóż po pierwsze powinniśmy analizować to, co się dzieje na rynku, tak? Analizę cen, jak zachowuje się konkurencja, tak? Moim zdaniem Państwa serwis nie powinien być ani najtańszy, ani nie powinien być najdroższy. No bo drożej niż w autoryzowanych serwisach to już pewnie się nie da, tak? A chociaż jeśli klient zapłaci, to dlaczego nie? Nie ma w Polsce obowiązku stosować niskiej marży. Ale najtańszy też nie, bo przecież dysponujecie Państwo określonymi standardami, wysyłacie ludzi na szkolenia, chociażby uczestniczycie w czymś takim jak to nasze dzisiejsze spotkanie, które też jest pewną formą szkolenia, więc to jest wszystko jakby świadczy o tym, że chcecie się utrzymać na tym rynku, ale nie w sposób najtańszym, najniższą ceną na tym rynku. Nie ma takiego obowiązku. Dalej. Należy obserwować i analizować nastroje wśród pracowników. To jest istotne. Jeśli pracownicy są niezadowoleni, jeśli występuje u nich element demotywacji do wykonywania pracy, to coś jest nie tak i to źródło tego cosia, przepraszam za wyrażenie, tego niezadowolenia trzeba znaleźć. Inaczej będzie się to tylko pogłębiać, a być może chodzi o drobiazg, tak? Być może chodzi o drobiazg, być może wcale nie chodzi o pieniądze. Być może chodzi o to, że nie ma dobrych warunków socjalnych, być może chodzi o stosunek przełożonych do pracowników, być może chodzi o całą serię innych rzeczy i wcale nie chodzi o pieniądze. Ja wiem, że to może zabrzmi trywialnie, ale mówi się, że ludzie chodzą do pracy nie tylko dla pieniędzy. Ale wierzcie mi Państwo, patrząc na moją siwą głowę i doświadczenie na rynku pracy, że to prawda. Naprawdę ludzie nie chodzą do pracy tylko dla pieniędzy. Ja bym jeszcze chciał i życzył sobie, abyście Państwo analizowali, prowadzili taką analizę porównawczą liczby klientów. Co było przed pandemią, a co jest teraz? Co się stało, czy co się dzieje ze stałymi klientami? Czy oni do Was wracają, czy do Was nie wracają? W którą stronę przesuwa się ten główny nurt klientów? Czy to w dalszym ciągu są ci klienci, którzy byli do tej pory, czy ta grupa klientów jednak się gdzieś tam zmienia i w którą stronę, bo być może pod to trzeba również dopasowywać organizację pracy i działalność serwisu, prawda?
A może obserwując konkurencję, obserwując to, co się dzieje na rynku, zacząć współpracować z niektórymi serwisami, zamiast z nimi konkurować. Pewnie nie wykonujecie Państwo wszystkich operacji serwisowych, z jakimi zjawiają się u Was klienci, a wykonując te czynności serwisowe, które jesteście w stanie wykonać, z pewnością nieraz wychwyciliście inne, których nie wykonujecie, więc może w ramach współpracy zapewnić klientowi to, żeby nie musiał jeździć do innych serwisów, tylko w ramach kooperacji czy współpracy zacząć działać w porozumieniu z warsztatami czy serwisami, które są dla Was jakby uzupełnieniem tego, co jesteście w stanie wykonać. Jakich czynności byście Państwo nie wykonywali? Ile byście w to nie wkładali energii, to pamiętajcie proszę, że na wszelkie, ale racjonalne sposoby bronicie się przed utratą płynności finansowej. Ja wiem, że to po raz kolejny powtarzam w naszym dzisiejszym spotkaniu. Tak, robię to świadomie. Brońcie się przed utratą płynności finansowej, bo ważne jest, żeby zapobiec jej utracie, po to, żeby nie trzeba było firmy zamykać, bo otworzyć ją z powrotem, szukając na nowo pracowników, gwarantuję Państwu, będzie dużo trudniej. Czy da się w związku z tym podjąć jakiekolwiek działania wyprzedzające te ewentualne zagrożenia? Otóż, proszę Państwa, nie tylko można, ale trzeba, tak? Trzeba. Jeśli trzeba, to zaraz pojawia nam się pytanie jak? Jak? To ja bym powiedział tak, że po pierwsze poprzez zbliżone maksymalnie do perfekcji, przede wszystkim konsekwentne zarządzanie własną firmą. Zarządzanie na czterech podstawowych płaszczyznach. Organizacji pracy, zarządzania klientem, zarządzania pracownikami i zarządzania finansami. Tak? Czyli organizacją czasu pracy, zarządzaniu finansami, zarządzaniu pracownikami i zarządzaniu klientami. Teraz zajmiemy się tylko i wyłącznie finansami firmy, zarządzaniu organizacją czasu pracy w terminie wcześniejszym lub późniejszym, w zależności od tego, w jakiej kolejności obejrzycie Państwo sobie materiał filmowy. Natomiast zarządzanie pracownikami i klientami, miejmy nadzieję, też kiedyś w niedługim czasie uda się zrealizować. <clears throat> Proszę Państwa, po to, żeby zacząć analizować finanse firmy, należałoby podzielić i gromadzić koszty, ale żeby je podzielić i gromadzić, należałoby zacząć, powiedzmy sobie, od podstaw, czyli zrobić coś takiego. Sumować przychody, odjąć od tego koszty i zobaczyć, co nam wyszło. Tak? Czy mamy zysk, czy mamy stratę.
Wiecie Państwo, że niektórzy na tym elemencie zarządzania finansami kończą? I mamy sytuację taką. Jeżeli właścicielowi firmy na koniec miesiąca, po zapłaceniu wszystkich rachunków i po zrobieniu wypłaty pracownikom, zostaje ładnie rozwijający się wachlarzyk 100 złotówek, to wszyscy są zadowoleni, z właścicielem włącznie. Problem zaczyna się wtedy, jeśli w tej zaciśniętej pięści zostaje mało albo nic, albo wręcz zabraknie na te wszystkie elementy kosztowe, które mamy do zrealizowania. Może zróbmy w ten sposób. Weźmy przykład taki. Świadczymy usługi mechaniczne w naszym serwisie, świadczymy usługi oponiarskie, sprzedajemy opony, sprzedajemy akcesoria, trochę drobnych części zamiennych. Tak? Te usługi generują koszty. Usługi mechaniczne wygenerowały koszty, usługi oponiarskie wygenerowały koszty, pojawiły nam się jakieś koszty ogólnozakładowe, o których za chwilę, no i sprzedaż też wygenerowała koszty. Podsumujmy i przychody, i koszty. Na końcu mamy znowu albo zysk, albo stratę. Czym to się różni od poprzedniego slajdu? Otóż tak naprawdę, proszę Państwa, niczym. Bo jeśli jest zysk i właścicielowi wystarcza, że ten zysk jest taki, jakiego oczekiwał, to nie ma problemu. Natomiast jeśli ten zysk jest za mały albo jest strata, to powstaje pytanie, a która z tych działalności przychodowych spowodowała i w jakim procencie wygenerowanie tej straty albo zmniejszenie zysku. Czy mamy mniej przychodów z tytułu usług mechanicznych, czy może usługi oponiarskie nie wiadomo z jakiej przyczyny nie przyniosły spodziewanego przychodu, tak? Czy może na sprzedaży straciliśmy albo zarobiliśmy, czy zyskaliśmy mniej niż do tej pory? Nie będziemy tego wiedzieć, tak? Na to się nałożą koszty ogólnozakładowe. Cóż to takiego? No to są te koszty, które nie są związane z żadnym z działów przychodowych, a są generowane w każdej firmie, czyli to jest na przykład wynagrodzenie właściciela, wynagrodzenie księgowości, ochrona obiektu jako całości. Zwykle nie mamy rozdzielonych liczników energii elektrycznej, w związku z tym koszty energii elektrycznej, koszty gospodarowania odpadami, koszty tego typu, koszty telefonów, internetu i tym podobnych rzeczy pakujemy w koszty ogólnozakładowe. Spróbujmy to zatem uporządkować. O, może w ten sposób będzie dobrze, że najpierw spróbujemy sobie przeanalizować zysk poszczególnych działów. Jaki mamy zysk z usług mechanicznych? Jaki jest zysk ze sprzedaży części zamiennych i akcesoriów? Czy ten, który powiedzmy najbardziej nas interesuje, jaki mamy zysk ze sprzedaży usług oponiarskich? Tak? Jeżeli widzimy, że mamy określony poziom zysku z każdego z tych działów, no to mamy jeszcze koszty pośrednie, w tym koszty ogólnozakładowe i dopiero od sumy tych kosztów zysków z poszczególnych działów odejmujemy te koszty pośrednie i mamy zysk całej firmy. Wtedy widzimy, czy jest zysk, czy jest strata. A jeśli gromadzimy te dane w okresach miesięcznych i mamy to z czym porównać, to proszę Państwa, możemy zacząć wyciągać wnioski, tak? Jeżeli widzimy, że spada zyskowność usług mechanicznych, no to pytanie dlaczego? Jeżeli spada zyskowność sprzedaży części zamiennych opon i akcesoriów, no to pytanie dlaczego? Jeżeli spada zyskowność z tytułu sprzedaży usług oponiarskich, to pytanie dlaczego? I tu musimy tej odpowiedzi poszukiwać, tak? Dopiero w tym momencie mamy taką możliwość. Proszę Państwa, jakbyśmy na to nie patrzyli, to mamy rzecz następującą. Zgromadzimy koszty. Dokonamy analizy kosztów w poszczególnych wydzielonych ich grupach, tak? Czyli w działach naszej firmy. Podejmujemy decyzje, albo przynajmniej staramy się podejmować decyzje o kierunku zmian na podstawie tego, co widzimy, na podstawie analiz prowadzonych z miesiąca na miesiąc albo i w okresach dłuższych. Jeżeli znajdziemy przyczynę, to musimy znaleźć sposób jej rozwiązania tego problemu, który nam się narodził, podjąć decyzję i konsekwentnie ją realizować. Po okresie czasu, który przewidzimy, dlatego że powinno się poprawić, dokonujemy powtórnej analizy kosztów i powtórnej analizy otrzymanych rezultatów i albo kontynuujemy metodę, którą zastosowaliśmy i decyzję, którą podjęliśmy, albo zmieniamy metodę postępowania po to, żeby być może, a raczej na pewno rezultaty były korzystniejsze. Do tego wszystkiego, proszę Państwa, prowadzona w większości firm księgowość podatkowa przy zastosowaniu podatkowej książki przychodów i rozchodów, czyli tak zwana księgowość na zasadach ogólnych, to zdecydowanie za mało. Zdecydowanie za mało.
Proszę zwrócić uwagę na sformułowanie księgowość podatkowa. To jest właśnie to zjawisko. Biuro rachunkowe czy nasza własna księgowa prowadzi taką księgowość, która jest wymagana z punktu widzenia ustawy podatkowej i ustawy o VAT oczywiście. Ale to zdecydowanie nie to, co jest nam potrzebne do analizy kosztów i analizy przychodów. Zdecydowanie nie to. Najprostszym rozwiązaniem będzie rozwiązaniem, które udało mi się wdrożyć w kilkunastu, jeśli nie kilkudziesięciu już małych serwisach, jest wprowadzenie tabel, zwykłych tabel excelowskich, gdzie każdy rodzaj przychodu, każdy rodzaj kosztu wpisywany jest do odpowiedniej tabelki. Każda faktura znajduje miejsce na wpisanie do tych tabelek excelowskich. Te tabelki zrobione są w ten sposób, że to się wszystko samo sumuje. Tam można prowadzić analizy porównawcze i w formie graficznej, i w formie liczbowej. Za mało czasu mamy dzisiaj, żeby tym zagadnieniem się w sposób dokładny i systematyczny zająć, ale naprawdę, proszę Państwa, na podstawie książki podatkowej, książki przychodów i rozchodów nie dokonacie żadnej analizy. Żadnej. Dlaczego? Bo tam wszystkie koszty lądują do jednego wora i wszystkie przychody lądują do jednego wora i możecie zrobić tylko od przychodów, odjąć koszty i zobaczyć, czy jesteście na plusie. Ale to wam wasza księgowa powie po zamknięciu każdego miesiąca. Tak? Pewnie na to się nałoży jeszcze odpisy amortyzacyjne i parę innych rzeczy, ale na 99,9% będziecie wiedzieć. Natomiast nie daje to żadnych podstaw do tego, żeby dokonać jakiejkolwiek analizy. Nic z tego nie wiadomo. Nic z tego nie wiadomo. Jest jeszcze jedna <clears throat> ważna przyczyna, która ogranicza możliwość analizowania. Z moich doświadczeń i z moich kontaktów z serwisami wynika, że im mniejszy serwis, tym mniejsze prawdopodobieństwo, że pracownicy są wynagradzani od swojej za wykonaną pracę, a nie za przychodzenie do niej. Ja wiem, że to drastyczne sformułowanie, ale taka jest polska rzeczywistość. W dużej ilości firm pracownicy produktywni, tak, czyli ci, którzy swoimi rękoma zarabiają pieniądze w naszej firmie, wypracowują ten przychód i dochód, są wynagradzani nie od swojej efektywności, nie od produktywności, nie od produktywności całego zespołu, tylko od tego, że przyszli do pracy.
Albo wynagradzani dodatkowo premią, jak serwis osiągnie pozytywne czy przewidywane rezultaty. To nie jest dobry sposób na wynagradzanie, szczególnie w momencie, kiedy mamy pewną niestabilność finansową w skali nie tylko firmy, ale w skali branży i kraju, tak? Kiedy jest zmienny poziom inflacji, kiedy dużo się dzieje na rynku zmian cen usług, na które nie mamy żadnego wpływu, tak? Ja naprawdę namawiam Państwa do przeanalizowania możliwości wynagradzania pracowników od jakości i ilości wykonanej pracy. To jest jeden z lepszych sposobów wynagradzania. Bo proszę Państwa, zwróćcie uwagę na rzecz następującą. Jeżeli zsumujecie wszystkie koszty i podzielicie je przez ilość godzin sprzedanych, jeśli macie możliwość ich przeanalizowania, to otrzymacie koszt roboczogodziny, czyli coś poniżej wartość, nie coś, tylko wartość, poniżej której tak naprawdę nie powinniście sprzedawać usług, bo do każdej będziecie dopłacać. No, to jest ten element. Ale po pierwsze, co jest kosztem, a co nie jest kosztem, tak naprawdę nie wiadomo. Albo nie do końca wiadomo. Jak policzyć godziny sprzedane, jeśli nie mamy jakiegokolwiek systemu informatycznego, który pozwala nam te sprzedane roboczo godziny ewidencjonować? Ja bym się nie pokusił albo w firmie, która zatrudnia powiedzmy więcej niż 3-4 pracowników, o zliczanie tego ręcznie gdzieś na kartce czy w systemie, jakimś tam systemie excelowskim. Naprawdę nie. Ale jeśli już jesteśmy w stanie określić ilość roboczo, czyli wartość roboczogodziny, czyli ile nas kosztuje każda sprzedana klientowi roboczogodzina, no to powstaje pytanie, czy na tej podstawie możemy określić stawkę, tak, po jakiej powinniśmy te roboczogodziny sprzedawać. Założenie podstawowe, jakie musimy przyjąć, proszę Państwa, i od tego moim zdaniem nie ma odwrotu i nie ma dyskusji na ten temat. Jeszcze nikomu nie udało się udowodnić i przekonać mnie, że jest inaczej. A moja idea fix w zarządzaniu serwisami, zarządzaniu finansami w serwisie jest taka. Serwis ma się utrzymać z robocizny. Marża uzyskiwana ze sprzedaży części zamiennych, akcesoriów, materiałów innych pomocniczych nie służy do bieżącego finansowania działalności serwisu. To są pieniądze, które mają być przeznaczone na to, żeby serwis mógł się rozwijać i mógł nadążać za zmianami na rynku usług.
Weźcie Państwo pod uwagę, że niedługo nie obejdzie się bez tego, żebyście powiedzieli, my samochodów elektrycznych i hybrydowych nie obsługujemy. No ale żeby je obsługiwać, to trzeba spełnić określone warunki. Tak? Niedługo powiecie tak, nie, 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 nie. Takich dużych rozmiarów opon to my u nas nie zakładamy. A opony, jakby kurczę na to nie patrzeć, robią się coraz szersze i coraz większe, tak? Na dwunastkach to już nie wiem, czy oprócz taczki jeszcze coś jeździ. Stawka musi wynikać z poziomu ponoszonych kosztów, to po pierwsze. Stawka musi być i jest zależna od poziomu produktywności warsztatu. Bez tego nie da się określić prawidłowej stawki. Stawka ponadto jest wynikową cen usług na lokalnym rynku. No nie możemy powiedzieć, że my będziemy sprzedawać usługi mechaniczne po 180 zł za roboczą godzinę, skoro wszyscy sprzedają je po 120 czy po 100. Stawka w końcu jest kompromisem. Naprawdę, jest kompromisem pomiędzy oczekiwaniami właściciela co do przychodu czy dochodu, a oczekiwaniami klientów, ile są w stanie i chcą za usługi tego serwisu zapłacić. No i tym optymistycznym akcentem, dziękując Państwu za uwagę, skończymy nasze spotkanie.